Witamy ponownie. Spotykamy się już po raz kolejny, tym razem skupiając się na jednym sektorze i tym, jak może zaadresować nasze rozwiązanie, czyli Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Frontline Worker F jeden, przeznaczony dla pracowników pierwszej linii. Ja nazywam się Kuba Borkowski, jest ze mną specjalista od tego konkretnego sektoru, jakim jest produkcja.
Witam Państwa, nazywam się Jarek Zarychta i specjalizuję się w Microsoftie w promocji sprzedaży rozwiązań branżowych, w szczególności rozwiązań dla przemysłu i energetyki.
I mówiliśmy sobie wcześniej z Basią, że tak naprawdę pracownicy pierwszej linii stanowią nawet osiemdziesiąt procent wszystkich pracowników dookoła. Jarku, jakbyś mógł powiedzieć, jak to tak naprawdę wygląda w tym konkretnym sektorze i czym się charakteryzuje w ogóle ten sektor?
Dziękuję, Kuba, za pytanie. Dokładnie tak jest, że transformacja cyfrowa w sektorze produkcji, w sektorze przemysłu czy energetyki kojarzy się głównie z robotyzacją, z cyfryzacją wszystkiego yy, i wszędzie wokoło, każdego procesu, z eliminacją nawet ludzkiej pracy. My w Microsoftie staramy się polemizować z tym poglądem, dlatego dostrzegamy potrzebę komunikacji, potrzebę wymiany informacji, potrzebę udostępniania pewnych danych również pracownikom, którzy na stałe nie mają dostępu do komputera, nie mają dostępu do terminala, a tych danych przecież potrzebują. Innymi słowy, dostrzegamy potrzebę udostępnienia podstawowego oprogramowania dla wszystkich pracowników organizacji, włączając to zarówno służby pracy liniowej, jak i służby pracy terenowej. Takie brygady terenowe komunikujące się ze swoimi służbami dyspozytorskimi będącymi w organizacji, często o powodzeniu takiej operacji, takiego zadania stanowi czas. Czas dotarcia do właściwej informacji, czas dotarcia do właściwego miejsca. Tutaj pomoże technologia. I w Microsoftie przygotowaliśmy zestaw narzędzi, które udostępniają tego typu technologie i tego typu produkty, właśnie adresując tą grupę pracowników organizacji, czy to w sektorze produkcji, czy w sektorze przemysłowym, czy energetycznym.
No i pamiętamy, że skupiamy się cały czas na takim podejściu, że to są pracownicy pierwszoliniowi, to nie są pracownicy, którzy tak jak my mają cały czas przy sobie komputery. Tutaj raczej skupiamy się na mobilności, tak? Bo wspominałeś o brygadach, o technikach, którzy cały czas są w terenie, o osobach, które no, nie są tak jak pracownicy biurowi dostępni prawie że cały czas, a jednak ta dostępność jest wymagana. I połączenie jednych z drugich, żeby ta informacja, dostęp do tej informacji, przepływ tej informacji był bardzo szybki, no i w każdym miejscu właściwie dostępny, tak, z każdego urządzenia, bez jakiegoś ograniczenia. I też co za tym idzie, no, w sam pakiet też dodaje tutaj jakąś porcję rzeczy, które związane są z zarządzaniem tych urządzeniami i zabezpieczeniem, bo zabezpieczenia jednak w każdym, w każdym sektorze są w tym momencie bardzo ważne. No i dziękuję oczywiście za ten wkład, bo to jest Słowa specjalisty odnośnie tego, jak wygląda ten sektor, ta konkretna, ten dział produkcji, bo to jest jednak podstawa, jakby nie patrzeć, gospodarek na całym świecie. No i Państwo możecie zobaczyć na innych naszych nagraniach, tych takich bardziej technicznych, jak dokładnie poszczególne tematy, o których tutaj mówiliśmy, adresują nasze usługi, takie jak Microsoft Teams, kiedy mówimy o komunikacji w jakimś mniejszym gronie, jak StaffHub do harmonogramowania i Power Appsy czy Flow do, do tworzenia automatyzacji tych przepływów, czy zapewniania aplikacji mobilnych dla naszych pracowników pierwszej linii. Jarek, dziękuję jeszcze raz i ponownie zachęcam do kolejnych nagrań.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia.